Amerykański dolar znów rozdaje karty na rynku walutowym. Dlaczego? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy to jest przede wszystkim efekt polityki Fedu, że dolar się wzmacnia?
Jest to w zasadzie oczekiwanie w stosunku do tego, co Rezerwa Federalna będzie robiła w najbliższych miesiącach, ponieważ no, obserwowaliśmy bardzo wyraźny wzrost oczekiwań w zasadzie od początku jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy to rynek oczekiwał tego, że Rezerwa Federalna bardzo szybko rozpocznie cięcia stóp procentowych. Fed w zeszłym roku mówił, że jednak te obniżki najprawdopodobniej szybko nie przyjdą i kiedy można spodziewać się takich obniżek? Fed wtedy mówił, że będzie to połowa roku. I w tym, w tym momencie wydaje się, że ten scenariusz faktycznie sprzed roku będzie, będzie się realizował, ponieważ nie wydaje się, żeby Rezerwa Federalna zdecydowała się na cięcie stóp procentowych już w marcu. Oczywiście nie mówimy tutaj absolutnie o możliwości wcześniejszego, wcześniejszego cięcia. Natomiast marzec jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia był takim terminem niemalże pewnym, a w tym momencie prawdopodobieństwo wyceniane przez rynek spada w okolice pięćdziesiąt procent.
A było powyżej osiemdziesięciu procent, tak?
Tak, w, przed świętami to było osiemdziesiąt procent, w tym momencie są to okolice pięćdziesiąt procent. No i wydaje się, że no, oczywiście rynek widzi szansę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale biorąc pod uwagę to, w jaki sposób wypowiadają się członkowie Rezerwy Federalnej, jak mają się dane gospodarcze ze Stanów Zjednoczonych, no to wydaje się, że raczej Fed nie zdecyduje się na obniżkę stóp procentowych, więc to jest też ważny sygnał dla rynku. Mieliśmy potężny spadek rentowności, te rentowności ponownie zaczynają rosnąć. Widać, że stopy procentowe nie będą spadały tak szybko, jak oczekiwał tego rynek, nawet pomimo tego, że inflacja w pewnym momencie znalazła się, znalazła się bardzo, bardzo nisko. Oczywiście ta inflacja będzie odbijać w pewnych momentach w tym roku, no ale jednak trzeba pamiętać o tym, że, że będzie ona powoli, powoli zmierzała do celu.
Czyli te wysokie rentowności powodują, że dolar stał się atrakcyjny, tak? Mówiąc w skrócie.
Tak, dolar stał się atrakcyjny. Obserwowaliśmy spadek w pewnym momencie do poziomów, do poziomów najniższych od grudnia, od połowy grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale jednocześnie też przyszła, przyszedł ratunek dla europejskiej waluty, ponieważ poznaliśmy nieco lepsze dane P M I, przede wszystkim dotyczące sektora przemysłowego. Mamy dosyć wyraźne odbicie P M I z Niemiec powyżej czterdziestu pięciu punktów. Oczywiście te P M I pozostają poniżej poziomu pięćdziesięciu punktów, które oznaczają granicę ekspansji i recesji, ale jednak widać, że ta sytuacja zaczyna być coraz lepsza. Więc oczywiście z jednej strony cały czas mamy problemy w krajach europejskich, ale widać, że być może dołek powoli jest już, być może już jest za nami, więc jeżeli okazałoby się, że strefa euro będzie się miała coraz lepiej, no to może się okazać, że ta dominacja dolara też nie potrwa zbyt długo.
I czasem mówi się, że złoty jest jak euro na sterydach, czyli jak gdyby strefa euro miała się znaleźć w lepszej kondycji, to przed złotym są dużo większe szanse, tak, na umacnianie się.
Oczywiście tak, natomiast trzeba jakby podkreślić, że przed złotym jest wiele niepewności, wiele znaków zapytania. Mieliśmy bardzo mocny, mocną drugą połowę dwa tysiące dwudziestego drugiego i oczywiście cały dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok dla złotego, ale to było odrabianie wcześniejszych strat. Natomiast teraz powiedzmy złoty znowu zaczął tracić, ale nie są to jakieś bardzo mocne straty i jeżeli oczywiście sytuacja gospodarcza w Polsce poprawi się względem tego, co jest w Europie, no to jakby polska gospodarka zwykle w ostatnich latach radziła sobie zdecydowanie lepiej niż było to w gospodarkach strefy euro. Stąd też można powiedzieć, że że polski złoty w momencie, kiedy europejska waluta miała się dobrze, no to złoty miał się jeszcze lepiej. To wynikało między innymi z tego, że oczywiście w Polsce oferujemy większe premie za ryzyko, to wynika z różnicy stóp procentowych, więc oczywiście stopy procentowe w Polsce pozostaną cały czas wyższe niż w strefie euro, więc jeżeli sytuacja miałaby się odwrócić, czyli amerykańska gospodarka nie radziłaby sobie już tak dobrze, a europejska nieco lepiej, no to może się okazać, że euro-dolar powróci do wzrostów, a z tym również umocnienie, umocnienie złotego. Oczywiście w tym momencie obserwujemy dolara powyżej czterech złotych i najprawdopodobniej taka sytuacja może się utrzymać w najbliższym czasie.
Właśnie chciałem cię zapytać, czy średnioterminowo jest możliwe, że no, za dolara będziemy płacić mniej niż cztery złote.
Myślę, że na razie do marca lub nawet do połowy roku nie ma co myśleć o tym, żebyśmy na stałe zobaczyli U S D P L na poniżej czterech złotych. Natomiast druga połowa tego roku myślę, że będzie tutaj szansa na to, że obniżanie stóp procentowych obudzi gospodarkę. Mamy już pewne sygnały z Chin o tym, że tamtejszy rząd będzie próbował stymulować gospodarkę, więc to może się również przelać na inne rejony świata, a dodatkowo jeżeli stopy procentowe zaczną być obniżane, czy to w strefie euro, czy również w Polsce, powiedzmy w połowie roku, być może to spowoduje, że sytuacja gospodarcza również się polepszy.
O tym, dlaczego ostatnio wzmacniał się amerykański dolar, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Do zobaczenia.
Dziękuję.